Marti i zabawki, czyli rzecz o bateriach. Grupa RLG zaprasza na słuchowisko Bajki Martiego realizowane w ramach publicznych kampanii edukacyjnych. Pewnego dnia w pokoju Ali doszło do tragicznego wypadku. Pierwszy zareagował telefon.
Halo, halo, dryń, dryń, popatrzcie na kaczuszkę.
Coś wyciekło z miejsca na baterię. 100 lat, 100 lat. Co to mogło być?
To na pewno wylała bateria. Pip, pip. Widziałam już coś podobnego. Pip, pip.
Ale jak to wylała? Co wylała? Prąd?
W baterii są płynne substancje. Bardzo, pip, pip, niebezpieczne.
Halo, halo, co my teraz zrobimy? Dryń, dryń, co zrobimy?
Musimy poczekać na ludzi. Ciuch, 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 ciuch. Oni uratują kaczuszkę.
I Smart 2000 tryb ładowania.
Mnie się to w ogóle nie podoba. Te wszystkie zużyte baterie w naszych plecach i brzuchach. I o tu! 100 lat, 100 lat. Wszędzie leżą, poupychane po kątach. Ala powinna je wyrzucić do kosza.
Nie, nie. Pip, pip, nie do kosza. Pamiętasz, co powiedziała babcia Zosia?
Alu, a gdzie ty niesiesz te baterie?
Do kosza.
Alu, tak nie można. Nie wszystko wyrzucamy do zwykłego kosza. Są takie śmieci, jak te baterie, które są bardzo niebezpieczne i nie można ich zmieszać razem z innymi odpadami. Możesz je łatwo poznać po symbolu przekreślonego kontenera.
No to mamy kłopot. Ciuch, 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 ciuch.
Dryń, dryń, kłopot, problem, katastrofę, tragedię!
To co się z tymi bateriami dalej dzieje? Bip!
Może zostają z nami na 100 lat, 100 lat, na bardzo długo, a potem same znikają.
Halo, halo, jak to znikają? Popatrz na kaczuszkę.
Ja tu jestem z was wszystkich najstarsza. Ciuch, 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 ciuch. I wiele widziałam. I wiele baterii dało mi energię do przejażdżek po torach. Ciuch, ciuch. Przez tunele i mosty. Ciuch, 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 ciuch. I w prawo, ciuch, ciuch. I w lewo, ciuch, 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 ciuch.
Ciuchcio, prędzej do celu. Pip, pip.
I wiem, że baterie nie znikają. Coś trzeba z nimi zrobić. Ciuch, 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 ciuch.
Dryń, a może przychodzi bateriojad i je wszystkie pochłania, dryń, dryń, dryń. I nas z nimi pożre.
Nigdy nie słyszałam o bateriojadach, telefonie.
Halo, halo, bo może nie miałaś od kogo usłyszeć. Dryń, dryń, dryń.
Telefonie, spokojnie. Ciuch, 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 ciuch. Ala mnie dostała od taty, a tata mnie dostał od dziadka. Ja działam od ciuch, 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 ciuch. Od długiego czasu i bateriojadów nigdy nie widziałam.
I Smart 2000 tryb ładowania.
Chyba że te bateriojady żyją na podwórku. I tam 100 lat, 100 lat. Baterie leżą i czekają, aż te stwory przyjdą i je zjedzą. Pip, pip.
Co to? To na pewno nie.
A ty skąd wiesz, że nie? Byłaś tam kiedyś?
Byłam!
Ach, naprawdę?
Ach, naprawdę?
Naprawdę?
Kiedyś mnie Tomek zabrał ze sobą na działkę. Pip, pip. Jechaliśmy tam szybkim i zwrotnym autem miejskim z napędem na cztery koła, świetnym zawieszeniem, dobrym do dróg szutrowych. Zrobiliśmy pip, pip zwrot i zaraz zaparkowaliśmy płynnie na trawie. Muszę powiedzieć, że komfort jazdy niespotykany. Co za auto! Sama przyjemność takim podróżować. Pip, pip. Ach, i jeszcze ten piękny, czerwony kolor karoserii.
Ale z pociągiem to na pewno takie auto nie ma porównania. Ciuch, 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 ciuch. Ala mówi czasem ten wierszyk. Znacie go wszyscy. Tak to, to, tak to, to. I już w tym wierszyku słychać, jak miło jest pasażerom, gdy pociąg mknie po torach i koła stukocą. Tak to, to, tak to, to.
Tak, tak, pip, pip, to znamy. Ale auta moje.
Halo, halo, o bateriach rozmawialiśmy, o bateriojadach, a wy znowu do swojej kłótni wracacie.
100 lat, 100 lat. Tak się awanturujecie, a przecież ani mnie, misiowi, ani telefonowi na nic te wasze spory się nie zdadzą. My nie podróżujemy.
Dryń, dryń! Ala pakuje do plecaka lalkę, jak jedzie do babci. Może ona by mogła się wypowiedzieć o środkach transportu?
To zapytajmy.
Nie będziemy pytać nikogo. Autko, miałaś nam powiedzieć, co się wydarzyło na działce, a nie opisywać, jak tam dojechałaś.
I Smart 2000 tryb ładowania.
No tak, bip. Zatem na tej działce był dziadek Zenek. I to on zauważył, że coś się dzieje złego ze stawem. I okazało się, że ktoś tam wrzucił taką starą guzikową baterię, jak od zegarka, i ona skaziła wodę.
Halo, halo, co to znaczy skaziła?
Pip, pip, zanieczyściła wodę tak, że woda stała się trująca.
Jakie to niebezpieczne! Dryń, dryń!
Dobrze, że nasza kaczuszka nie jest w wodzie.
Bardzo dobrze. I pip, pip, dobrze, że nie leży na ziemi, bo taka bateria to może skazić też ziemię i wtedy wszystko, co urośnie na niej, też może być trujące.
Halo, halo, wszystko trujące, wszystko skażone, tragedia!
To może szkoda, że jednak nie przyszedł bateriojad?
Pip, pip, ale przecież potwór też by się zatruł taką baterią. Bateriojady nie mogą istnieć.
Ach, to co my zrobimy z tymi bateriami?
Na pewno ich potrzebujemy. Ciuch, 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 żeby jechać przez mosty i tunele. Tak to, to, ciuch, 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 ciuch.
I żeby pędzić po drogach, pip, pip.
I żeby 100 lat, 100 lat, i żeby śpiewać, jak ktoś ma urodziny.
Dryń, dryń i żeby dzwonić!
I Smart 2000 tryb ładowania zakończony. I Smart 2000 tryb ładowania zakończony.
O, Słyszycie? Robot się naładował. Możemy go spytać o wszystko. Marti, czy wiesz może, co się robi z bateriami, jak się je zużyje i 100 lat, 100 lat i nie chce się czekać, aż same znikną?
Baterie nie znikają same, trzeba je oddać do odpowiedniego punktu zbiórki. Możesz je wrzucić do specjalnych pojemników znajdujących się w sklepach sprzedających baterie, szkole, przedszkolu czy urzędzie gminy, a także zabrać do PSZOK-u, czyli
Punktu selektywnej zbiórki odpadów komunalnych!
Punktu selektywnej zbiórki odpadów komunalnych! Marti, jesteśmy zabawkami na baterie. Wiemy, gdzie kiedyś trafimy.
w to samo miejsce mogą trafić też baterie, ale to ważne, by je usunąć z urządzenia.
Ech. Ala, Ala, chodź no tutaj.
Tak, mamo?
Zobacz, Alu, co się stało z kaczuszką. Bateria wylała. Ja się tym zaraz zajmę. Nie powinnaś tego dotykać, bo to niebezpieczne. Ale sprawdziłam teraz wszystkie zabawki i mają rozładowane baterie. Dlaczego mi o tym nie powiedziałaś?
Jak to rozładowane? Słyszałam przed chwilą, jak wydawały dźwięki. I klakson był autka, i dźwięk ciuchci, i telefon się co jakiś czas odzywał.
I nagle się rozładowały wszystkie naraz? Alu! Ech, nieważne. Nie powinnaś zostawiać ich włączonych. I czemu te baterie się tutaj tak walają po kątach?
Babcia powiedziała, żebym ich nie wyrzucała do kosza.
Ale mamy specjalny pojemnik na nie. Tam w szafie w korytarzu. Jak będziemy iść na zakupy, to wyrzucimy je do pojemnika na baterie w sklepie pani Jadzi, skąd trafią do recyklingu i będą mogły być wykorzystane do produkcji nowych rzeczy.
Dobrze, mamo, już zanoszę. Uff, było blisko.
Jakbyś tak nie śpiewała, dryń, dryń.
Kaczuszka została uratowana przez mamę, a miś, autko, ciuchcia i telefon zyskały nowe baterie. Wszystko wróciło na swoje miejsce i było tak jak dawniej. Może z wyjątkiem Ali, która zaczęła rzucać podejrzliwe spojrzenia na swoje elektroniczne zabawki i zadawała Martiemu bardzo niewygodne pytania. Ale robot umiał dochować tajemnicy. Mam nadzieję, że wy też umiecie. Do usłyszenia!